Witam wszystkich. Chcę pokazać bank, który zrobiłem na kółeczkach. Waga około dziewięćdziesiąt kilogramów. Tu z tyłu są wyjścia do podłączania, hebel z tyłu. Hmm. Tutaj z góry wyświetlacz dotykowy. Wszystko widać, co i jak, jak cele, jakie napięcie, ile amper, wszystko jest, kurde, elegancko skomunikowane razem. Tutaj wszystkie cele <clears throat> ładnie, trzysta dwadzieścia, szesnaście cel, wszystko chodzi idealnie. Jest zabezpieczone B M S-em dwieście, dwieście pięćdziesiąt amper. <clears throat> Do tego jeszcze balanser. W B M S-ie jest balanser, ale dodaję zawsze jeszcze, kurde, balanser osobno, żeby było to jednak balansowanie. Ogniwa oczywiście zrównoważone przed złożeniem tego banku, także nic się nie rozjeżdża, wszystko jest ok. No i jest taka szafka, tutaj są takie ucha. Oczywiście podnieść tego za te ucha nie można, tylko jedynie przesunąć w prawo, w lewo, do przodu, bo jest on na kółkach. Także wszystko działa, przetestowane wszystko, także wszystko jest ok. Tu oczywiście moje banki pięciokilowatowe, pięć kilowatogodzin, każdy ponad pięć nawet, jeden i drugi. <clears throat> No i, no i wszystko jest jak powinno. Także jest trochę tej energii w tym banku. Także koło można, <clears throat> można już coś sobie po prostu zgromadzić. No i pozdrawiam.